Wyjeżdżam dzisiaj do stolicy, do Warsaw, wyłapać tych wszystkich Ukraińców, którzy symbolikę banderowską uskuteczniali na stadionie. Zrobię to dla was. Jak ktoś się nie umie zachować, niech wypierdala stąd, niech go deportują. Ktoś się umie zachować, to niech se tu żyje. Nie no, panie Miki. Nie no, to będzie taka reakcja, że to chuj.
Przesyła 222 zł i 5 Wujku, proszę wybaczyć, że
Za taki pieniądz? Kolego! Miki jak zawsze klasa.
następnym razem się Potrzebuję wiedzieć, co wuj myśli o koncercie Maxa Koszka i zachowaniu Ukraińców na TikToku głośno jest, latają filmiki.
Klasunia. Klasa. Filmików nie widziałem, ale widziałem na Xie, że oni się tam bulwersowali, że ten, bo to chodzi o tego białoruskiego rapera, co przyjechał dla Ukraińców grać i masakra. Max Koch, tylko ja nie wiem, czy to tak się pisze. O, to tu najpierw pod Pałacem Kultury chyba jakiś before był. Znaczy, ja mam troszkę ambiwalentne podejście do tego tematu. Najbardziej mnie denerwują osoby, które przychodzą i mówią: o, wypierdalać do siebie, dlaczego w Polsce jest organizowany koncert jakiegoś artysty, który przyjechał śpiewać dla Ukraińców, pierdalaj stąd i tak dalej. Bo to jest jakby niesamowita hipokryzja i to jest taka ukryta ksenofobia. Nikt nie powiedział, że ten człowiek przyjechał tylko i wyłącznie grać dla Białorusinów i Ukraińców. Ty też jako Polak mogłeś pójść na ten koncert, ale no pewnie niekoniecznie chciałeś, bo pewnie go nie słuchasz na co dzień. I to jest troszkę analogiczna sytuacja do tego, jak polscy artyści od lat, i to od dziesiątek lat jeżdżą do Stanów Zjednoczonych czy do Wielkiej Brytanii. Nawet przecież KSW organizowało galę w Londynie bodajże, licząc na to, że Polonia przyjdzie, nie? Jakby logiczne jest to, że jeśli w jakimś kraju jakaś diaspora jest, dużo imigrantów danego kraju, no to też dobrym biznesem jest dla nich coś zorganizować na miejscu. W Holandii to całe polskie festiwale robią, Palu grał w Holandii na przykład. Tak, więc jakby osoba, która mówi what? Oh, kto na to pozwolił? Jakby dla mnie Od razu kategoryzuję taką osobę jako nie człowieka, tylko podczłowieka. To jest subhuman. Nie przyjechał grać dla Ukraińców, tylko po prostu miał trasę koncertową. Ludzie przyjechali z Litwy, Łotwy na jego koncert. Kiedyś grał w Polsce, ale na Torwarze. Nawet we Wrocku był bodajże. On jest pizdu popularny, wyprzedaje stadiony na luzaku, szybciej sprzedał Narodowy niż Kendrick inni. Okej. Tak jak mówię, jakby totalnie mi to nie przeszkadza. A to, że ludzie pod Pałacem Kultury się bawią do jakiejś muzyki, jakby whatever to jest, jakby nie wiem, kurwa, zamknijcie pizdy, niech się bawią. Co jest w tym złego? Są wakacje. Jak wy jeździcie rozpierdol robić do Alicante czy do Malagi, kurwa, to ewentualnie policja wam zwraca uwagę? No nie wiem, widzę roztańczonych ludzi, nie przeszkadza mi to, nie jestem chory na głowę. Inna <laughs> sprawa jest to, jak ktoś przychodzi i mówi, no ale tak pod Pałacem Kultury to symbol. Koleżko, Pałac Kultury to jest zbrodniczy budynek. To jest budynek w 100% do wyburzenia. A jeśli nie wiesz dlaczego, to zasięgnij Wikipedię albo jakiejś książki historycznej, bo Pałac Kultury to jest prezent Stalina dla Polaków.
Jeśli chodzi o security, mamy tego silnika, czy też jest podpięty.
Więc ciekawy prezent, kurwa, dziękujemy, <laughs> nikt go nie chciał, wypierdalaj z komunizmem. Ja nie widzę niczego atrakcyjnego na przykład w Pałacu Kultury, no ale powiedzmy, on już przeszedł do jakiejś popkultury, jest tam dużo lat, kto za to zapłacił, to już whatever, bo w sumie pewnie to my za to zapłaciliśmy, no ale jest to prezent Stalina dla polskiego narodu. Czy to powiesz coś, jak masz humor XD? Jakbyś zobaczył, że sami czarni tańczą, to byś wyzywał od małp, się śmiał, jeszcze byś małpkę zrobił za 5 zł. Nie zrobiłbym małpki za 5 zł, kochanie, bo minimalna dotacja, jaką możesz wysłać na tej transmisji, to jest 10 zł od lat. Więc kłamiesz. Ponadto ja też nic nie mam do osób czarnoskórych. To wy dostajecie pierdolce, jak widzicie kogoś bardziej przykurzonego niż to. To mi nie przeszkadza. Nie przeszkadza mi to, że jakiś artysta z zagranicy gra na Stadionie Narodowym. Jeśli jest ktoś w stanie zapełnić Stadion Narodowy, wyprzedać bilety, zorganizować imprezę, to niech to robi jak najczęściej, żeby jak najwięcej wydawali. Co za to jest nieakceptowalne, ale to są dwie różne rzeczy. Co jest za to nieakceptowalne, to te obrazki, w których symbolika uderzająca w nasz naród była eksponowana u nas w kraju. Nie potrafię tego znaleźć, na Twitterze będzie wcześniej, bo oczywiście też to widziałem. No między innymi tego typu rzeczy są nieakceptowalne i nigdy nie powinny być. Tu się chyba też bili na tym stadionie.
Julek przesyła 9 zł i 75 groszy.
Jakieś tu...
Najlepsze jest to, jak ktoś krzyczy wypierdalać do siebie, na przykład do Ukraińców. Ale przecież 20 M Polaków za granicą nie mogą nikomu przeszkodzić obrony.
Nie, to jak najbardziej. To jakby to tutaj o takiej mniejszej bądź większej, bardziej bądź mniej ukrytej ksenofobii to nie będziemy rozmawiać, bo to jest chore. No, są tu jakieś zamieszki ze stewardami. To na pewno nie są akceptowalne obrazki i myślę, że nie powinny się dziać. Wiecie, bo problem jest taki, jakby problemem w całym tym temacie jest hipokryzja. Bo jak nasze polskie chłopaki, kurwa, na stadionach się napierdalają z policją i z ochroną, to kurwa trzeba przymknąć na to oko. Jak kibice Górnika, któremu ja kibicuję, rozpierdolili stadion, kurwa, w Gliwicach czy w Chorzowie, no, to ktoś tam coś napisał, ale to zazwyczaj sympatyk Piasta bądź Ruchu napisał, o kurwa, rozjebaliście pół stadionu. Ale jakby nie ma wrzawy, nikt tego nie podnosi, nikt nie idzie krytykować tych ludzi. Ale jak Ukraińcy się napierdalają z ochroną, no to już jest niedobre.
Miki przesyła 195 zł. Dziękuję wujku, co do zasady się zgadzam, ale latają też nagrania z robią bydło na Narodowym i skaczą z flagą Bandery. Oczywiście nie byłem na miejscu i nie wiem, jak było oraz nie mówię też, że to złe CZ dobrze. Ciekawi mnie wujkowa opinia.
Nie no, to jest troszkę, wiesz, to jest jakby ktoś zapierdalał z nazistowskimi flagami, kurwa, po polskich miastach. No nie powinno do tego, nie powinno do czegoś takiego dochodzić. Więc tutaj na pewno minus, że ktoś w ogóle z takimi flagami mógł wejść na stadion. Nie wiem, jak to się zakończyło, bo mnie też nie było na tym koncercie, ale taką osobę należałoby zatrzymać i skazać. To na pewno no jest monitoring, są kamery, więc chyba jest to do zrobienia. Jeszcze liścia powinien przy okazji dostać. Więc tak, no jak najbardziej takie... Po jakiemu ten człowiek w ogóle śpiewa? Czy tam rapuje? Lepiej to się czatu GPT. Bo jak mówicie, że Litwini, Łotysze na tym byli... Rapuje głównie po rosyjsku, jest białoruskim raperem, wokalistą i czasem wplata też słowa lub akcenty z języka białoruskiego, ale jego twórczość jest przede wszystkim w języku rosyjskim. Okej, to dlatego oni się rozumieją. Nie no, to wiesz, chodzi... Nie, po prostu mnie to zastanawiało. Bo wiesz, ja mógłbym pojechać na Na koncert Czecha i może bym nawet coś zrozumiał, ale nie widzę sensu, nie? No nic, no takie obrazki są nie do zaakceptowania i tu powinna policja zdecydowanie ingerować, nie? Więc tak, no te obrazki są nie okej, napierdalanie się z ochroną nie jest okej, a inna sprawa, że w Polsce panuje obecnie niesamowita nagonka na wszystko, co jest ukraińskie albo kurwa niepolskie. I tu ciekawą rzecz, bo odnośnie tych stadionów, to jedna osoba napisała tak. Tylko czekaj, muszę to znaleźć. Dosłownie nikt nie mówi, że trzeba przymknąć na to oko. Dobrze, to mam dla ciebie zadanie. Czekaj, jaki masz nick? Aerie. Aerie, mam dla ciebie zadanie. Wejdziesz na te profile, które piszą o nie wiem, wolność, czy no te wszystkie profile tam, które są takie prawicowo-nacjonalistyczne i znajdź mi chociaż jeden przykład profilu, który teraz szczuje na Ukraińców, ale również skrytykował polskich kibiców, jak rozpierdalali jakiś stadion. Bo dla mnie nie jest ważne, kto rozpierdala stadion. Może być to kurwa ziomek z wytatuowanym powstańcem na klatce piersiowej. Jeśli rozpierdala stadion, czyli własność naszego narodu, jest tak samo winny kurwa jak Ukrainiec, który rozpierdala własność naszego narodu. Nie ma kurwa, nie ma lepszego i gorszego chuligana. I ten, i ten jest chuliganem. Ja w Czechach byłem na koncercie, co większość Polaków tam była, bo blisko. No tak, no ale to, kurwa, no na tym stary, po to są otwarte granice, żeby można było organizować takie przedsięwzięcia. Jak Rychu Peja, kurwa, jeździł do Anglii, czy Paluch do Holandii grać dla Polonii, to kurwa nikt nie robił ksenofobicznych wystrywów na ten temat. Więc to jest nieakceptowalne, bicie się z ochroną jest nieakceptowalne, należy tych ludzi ukarać, którzy w tym uczestniczyli, a jak ktoś jest w stanie zapełnić stadion narodowy, chce zapłacić za jego najem i tak dalej, super sprawa, zapraszamy. Kurwa, przestańcie być rasistami. Dziękuję. Polacy w Czechach byli z flagami antyczeskimi, skakali z trumn na płytę masowo. Esazada, kurwa, głąbie, zabarykadowany łbie pierdolony. Mam ci 40 raz powtórzyć, że przestępców należy kurwa zatrzymać i osądzić, a ludzi, którzy przyszli na koncert, kurwa, niech se przychodzą na koncert, albo niech se śpiewają pod Pałacem Kultury, co ci to kurwa zmienia? Ja wiem, że najchętniej byś chciał, żebym zaczął krzyczeć, że jebać Ukrainę i jakieś ten, ale ja nie jestem ksenofobem, kurwa, nie jestem rasistą, nie jestem spierdolony. Jak ktoś się nie umie zachować, niech wypierdala stąd, niech go deportują. Jak ktoś się umie zachować, to niech se tu żyje. Ta Polska dla Polaków, ziemia dla ziemniaków, kurwa, i tyle. Dziadę, wyjeżdżam dzisiaj do stolicy, do Warsaw. Do Warsaw dzisiaj jadę. Wyłapać tych wszystkich Ukraińców, którzy symbolikę banderowską uskuteczniali na stadionie. Zrobię to dla was.